To znaczy będziemy prezentować za chwileczkę efekt pracy, proszę mi wierzyć, długotrwałej pracy tych wszystkich, którzy przyczynili się do tej wystawy. Na czele tego zespołu stała, jak już zostało powiedziane, doktor Marta Trojanowska, która jak zwykle wykazała swoją wielką wiedzę, cierpliwość, ale też i umiejętność w przygotowaniu tej wystawy. Dziękuję jeszcze raz księdzu proboszczowi za udostępnienie tych przedmiotów, są one niezwykle cenne. Zobaczycie Państwo tutaj nie tylko szaty liturgiczne, sprzęt liturgiczny, ale też niezwykle cenne zdjęcia, które pokazują historię powstawania kościoła i historyczny moment, w którym biskup Pelczar święci kamień węgielny pod kościół. Dobra ręka dobrego pasterza, bo owoc tego jest naprawdę przepiękny. Nie mówię już tylko o samym budynku, ale o całym dziele Salezjanów w Przemyślu. Żeby nie przedłużać, oddaję głos doktor Marcie Trojanowskiej, która oprowadzi Państwa po tej wystawie. Oczywiście sama wystawa będzie dużo dłużej tutaj do obejrzenia. Zapraszamy wszystkich Przemyślan do zwiedzania. Także proszę też i Państwa do tego, byście zachęcali do tego, by zwiedzali naszą wystawę. A teraz już oddaję głos Pani Marcie Trojanowskiej.
Dziękuję bardzo. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa dzisiaj tak, w tak uroczystym momencie. I na samym początku dziękuję wszystkim, którzy mi pomagali i którzy no, przyczynili się do tego, że wystawa jest otwarta. Dziękuję za wypożyczenie eksponatów bardzo cennych historycznie dla parafii. One tutaj są i można je zobaczyć. I także dziękuję wszystkim muzealnikom, którzy no, naprawdę dość dużo pracy włożyli, wysiłku twórczego i fizycznego, żeby to wszystko zaprezentować. Dziękuję mojemu działowi, działowi sztuki i rzemiosła. Szczególne podziękowania kieruję ku Dorotce Stonawskiej, która opracowała plastycznie wystawę, i ku Michałowi Krzemińskiemu, który jest też autorem zaproszenia i też autorem pewnych koncepcji plastycznych wykorzystywanych. I dziękuję także Pawłowi Husarzowi, który wykonał no, benedyktyńską pracę oczyszczania fotografii, oczyszczania dokumentów. Podziękowań tych mogłoby być więcej, ale ponieważ jest krótki czas tu na prezentację wystawy, więc zapraszam Państwa, zobaczmy, co muzeum przygotowało dla Państwa. Bardzo proszę, wejdźmy.
Proszę bardzo, zapraszamy.
Proszę Państwa, ten kościół taki właśnie miano budować. Odezwa, pierwsza odezwa pierwszego komitetu budowy kościoła, która jest tutaj prezentowana w powiększeniu i w oryginale, właśnie y, ilustrowana jest tym, tym, tą fasadą, tym projektem. Asymetryczna fasada, projekt Majerskiego i w ciągu, i to jest datowane na tysiąc dziewięćset dwunasty rok, ta odezwa, prawda? Więc przygotowano się do budowy zupełnie innego kościoła. Tutaj